Sportowcy wiejscy na start!
Bardzo ciekawy przebieg miało zorganizowane w siedzibie PKOL w Warszawie w dniach 12-13 grudnia spotkanie działaczy i trenerów Ludowych Zespołów Sportowych. Pierwszego dnia odbyła się konferencja, podczas której wiele czasu poświęcono aktywności fizycznej osób starszych. Przez kilka miesięcy Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe realizowało program Aktywny Senior, dofinansowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki.
W ramach Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych.
Na początku spotkania zaprezentowano film pokazujący, jak przebiegała ta akcja w kilku wybranych miejscowościach: Olkuszu, Bujnych, Luzinie i Przygodzicach.
Dancing in the street. Oh, it doesn't matter what you wear, just as long as you are there. So come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, they'll be dancing, dancing in the street. It's an invitation across the nation, a chance for folks to meet. Love laughing and singing and music swinging, dancing in the street. Philadelphia, PA, Baltimore and DC. Don't forget the Motor City. On the streets of Brazil. Back in the USSR. Don't matter where you are. All we need is music, sweet music. There'll be music everywhere. They'll be swaying, swaying, the records playing, dancing in the street. Oh, it doesn't matter what you wear, just as long as you are there. So come on, every guy, grab a girl. Everywhere around the world, they'll be dancing, they're dancing in the street. Way down in LA, every day, Dancing in the street, crossing China too, me and you, dancing in the street.
Gości powitał przewodniczący Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe Władysław Kosiniak-Kamysz.
Wielce Szanowni Państwo, Panie Prezesie, gospodarzu, drodzy uczestnicy dzisiejszej konferencji. Cieszę się ogromnie, że w aspekcie polityki senioralnej możemy mówić również o aktywności fizycznej, aktywności codziennej, aktywności sportowej, bo nieodłącznym elementem działań na rzecz osób starszych, solidarności międzypokoleniowej są działania związane z tym, w jaki sposób żyjemy, jaki mamy styl życia. Bo styl życia w największym wymiarze wpływa na to, jak się starzejemy. Coraz większe zainteresowanie budzi pojęcie, ale nie tylko teoretyczne, ale bardzo praktyczne zdrowego starzenia się. Starzenia się w dobrym zdrowiu, w dobrym funkcjonowaniu fizycznym, psychicznym i społecznym, bo słowo zdrowie i dążenie do zdrowia nie jest tylko obszarem braku choroby. To by była zbyt uboga definicja zdrowia. Zdrowie to jest dobrostan. Dobrostan fizyczny, psychiczny i społeczny. Są na sali osoby, które animują sport lokalny. Są w klubach sportowych, w ludowych, ale również w tym obszarze aktywności codziennej w małych środowiskach wiejskich, miejskich, w gminie, w powiecie, w województwie. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że potraficie zaszczepić solidarność międzypokoleniową w praktyce. Ona jest widoczna w bardzo praktyczny sposób w Polsce lokalnej, bo ona tam się musi odbywać, bo tam codziennie rano może dojść do spotkania, aktywności, współdziałania różnego rodzaju, nie tylko organizacji, ale przede wszystkim ludzi, którzy chcą mieć ofertę, żeby wyjść z domu. Nie chcą być skazani tylko na oglądanie telewizora. Nie chcą spędzać dnia w czterech swoich ścianach. Oczywiście są różne oblicza starości. Jest taka, która wymaga specjalistycznych usług opiekuńczych. Jest taka, którą trzeba wspierać również w profesjonalnie przygotowanych ośrodkach, domach całodobowych lub domach dziennego pobytu, które w najbliższym czasie i ze środków krajowych, i ze środków europejskich będziemy w bardzo praktyczny sposób chcieli rozwijać. Myślę, że ta konferencja bazująca na miejscu polityki senioralnej, aktywności fizycznej seniorów, ale i aktywności społecznej, bo aktywność fizyczna wiąże się ze spotkaniem z drugim człowiekiem, bo przede wszystkim to są zajęcia grupowe, to są zajęcia, które umożliwiają spotkanie drugiego człowieka, wyjście z domu i bycie potrzebnym.
Ja mam to doświadczenie pracy na oddziale interny, który de facto był oddziałem geriatrii. I często nie choroba ta fizyczna była największą bolączką osoby starszej. Często największą bolączką tej osoby było brak spotkania z drugim człowiekiem. Dobrej konferencji i dobrych wniosków. Dziękuję bardzo.
Kompleksowe spojrzenie na proces aktywności osób starszych zaprezentowała pani Marzena Breza, dyrektor Departamentu Polityki Senioralnej Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej.
W 2012 roku to wielka rola organizacji pozarządowych, które się włączyły w kilkaset inicjatyw, które w ramach Europejskiego Roku Aktywności Osób Starszych i Solidarności Międzypokoleniowej były realizowane w Polsce.
No.
Za to zresztą Polska została wyróżniona w raporcie podsumowującym obchody tego roku.
To mi tutaj po Kudlicu, czy po Kudlicu, bo według planu jeszcze Kudlik tam zawiodł.
Stanowiło pewien początek, można powiedzieć wręcz kamień milowy w naszych działaniach rządowych, samorządowych i pozarządowych w działaniach dla promowania aktywności ruchowej osób starszych.
No to ja ci przeczytam do czerwonych. Mhm. Kraśnicki już mówił.
W ramach tego roku były takie trzy obszary, które były ważne w analizach.
No. To teraz Kudlik tylko został, no to Kudlik.
Z jednej strony to była aktywność zawodowa, z drugiej aktywność społeczna, a trzeci taki obszar bardzo ważny, w którym się skupiało wiele inicjatyw, to te działania, które zwiększają tak zwane niezależne funkcjonowanie, czyli utrzymywanie w dobrym stanie zdrowia. I tutaj jesteśmy absolutnie zapewne zgodni wszyscy, że to aktywność fizyczna poprzez swoje działania profilaktyczne, integrujące przyczynia się do tego, żeby to niezależne funkcjonowanie seniorów trwało jak najdłużej, żebyśmy mogli w końcu za kilka lat zobaczyć rzeczywiście i w raportach, i we wskaźnikach i europejskich, i międzynarodowych, że nasze działania programowe przyniosły skutki.
Rozumiem, że notujesz główne kierunki wnioski.
To oczywiście trzeba poczekać kilka lat, ale są to podstawy, żeby mówić o tym, że starzejemy się dłużej, tak jak powiedział pan minister, ale też dłużej w dobrym zdrowiu, bo to jest nasze takie generalne wyzwanie.
Styl życia, potrzeby a rzeczywistość to temat wystąpienia pani profesor Ewy Kozdroń ze stołecznej AWF.
No tak, można zacząć od hasła takiego, można by powiedzieć, populistycznego, że ruch jest życiem, bezruch jest śmiercią, więc tu już widzimy wagę tego ruchu, znaczenie tego ruchu w naszym życiu i w naszym życiu od wczesnej młodości do późnej starości. Łamanie pewnych barier, że dzieci do zabawy, dorośli do pracy, a starsi do wypoczynku, bzdura. W każdym okresie ta aktywność powinna być różną aktywnością, różne motywy, różne cele, ale powinna być stałym elementem w naszym stylu życia, bo aktywność jako hasło to nie tylko aktywność ruchowa, to również intelektualna, społeczna, zawodowa, ale bazą tego wszystkiego jest nasza sprawność funkcjonalna.
która dzięki aktywności jest jak najdłużej obecna w nas. Czyli mówiąc o hasłach profilaktyki gerontologicznej, być sprawnym, samodzielnym i niezależnym, to jest to, czego oczekujemy i czego życzymy sobie nawzajem, bo każdy z nas chce doczekać starości, ale boi się o starości, boi się tej starości. A przecież starość to jest jednym z okresów życia, w którą nie wpadamy jak w jakąś dziurę. My budujemy, my przygotowujemy się do tej starości przez całe życie. My wchodzimy w nią z całym bagażem doświadczeń, a więc edukacja i budowanie tych proaktywnych, prozdrowotnych postaw od dzieciństwa to jest to. Ja myślę, że my ludzie po 60 roku życia mamy swoją misję, żeby zaktywizować dzieci. Może na dzieci to już trochę za późno, ale są wnuki, z którymi najlepiej się dogadują dziadkowie, a więc tutaj ten aktywny dziadek, aktywna babcia to jest tym wzorem, tym modelem, to jest tą osobą, z którą można i porozmawiać, i która ma dla nas czasu, ale z którą można się zabawić, zaktywizować, która uczy różnych form aktywności. To jest cudne, bo może jeszcze tylko jedno, że co robimy w czasie wolnym, to co lubimy, to co sprawia nam przyjemność. A co sprawia nam przyjemność, to co umiemy. A co umiemy? No to, czego żeśmy spróbowali, czego nauczyliśmy się w szkole, co dali nam rodzice, co dali nam dziadkowie. Czym żyjemy na co dzień. To nie jest coś wymyślonego. To jest coś, co powinno na stałe być w naszym stylu życia, elementem naszego stylu życia. Aktywność, odpowiednie żywienie, umiejętność radzenia sobie ze stresem, który jest też olbrzymim czynnikiem ryzyka, jeśli chodzi o zdrowie, a właśnie ten środek, jakim jest ruch, daje nam możliwość działania na obszarze aktywności, czyli sprawności, na obszarze tej równowagi bilansu energetycznego, czyli żywienie, wydatkowanie i na obszarze bycia odpornym na stres, a więc gdzieś mieć ten potencjał, to zadowolenie z życia. Bo jak były badania stulatków, okazało się, że cechą, która najbardziej koreluje z długim życiem, to jest optymizm i pogoda ducha. A myślę, że przez aktywność jesteśmy w stanie ją jeszcze bardziej uwypuklić.
O znaczeniu diety i odpowiedniego żywienia mówiła pani doktor Magdalena Białkowska z Instytutu Żywności i Żywienia.
Co jeść, ile jeść i jaka ma być regularność posiłków.
Tak jak we wszystkich grupach wiekowych, również w odniesieniu do ludzi starych, mówimy, że ważna jest różnorodność produktów. Nie ma produktu idealnego, który by nam dostarczył wszystkich składników. Na przykład osoby otyłe czasami stosują diety jednoskładnikowe, na przykład dietę grejpfrutową. Grejpfrut jest cudowny, ma likopen, ma witaminę C, ma bardzo dużo błonnika rozpuszczalnego, ale nie można bazować tylko na grejpfrucie, bo będziemy mieli niedobory innych składników, tych, które grejpfrut nie ma. Co jeść? Różnorodną żywność zgodnie z zapotrzebowaniem, ale jeśli mamy osobę otyłą, musi mieć ujemny bilans energetyczny i oprócz diety szalenie ważna aktywność fizyczna i znów ukłon w stronę państwa, bo jeśli pacjent chudnie tylko kosztem ograniczeń w spożyciu, to zużywa tkankę mięśniową na potrzeby energetyczne i będzie miał bardzo szybko efekt jojo. Odchudzanie to jest aktywność fizyczna plus dieta. No i bardzo ważne jest, żeby spożywać 3-5 posiłków. Im więcej posiłków, tym lepiej, dlatego że wtedy i chroni to przed zaburzeniami metabolicznymi i ułatwia odchudzanie, jeżeli to jest potrzebne.
Dowcipnie podeszła do tematu aktywności ludzi starszych pani doktor Jadwiga Kłodecka-Różalska ze stołecznej AWF.
Babcia, którą też znalazłam w internecie, opowiada. Ja na poprawę trawienia piję piwo, na brak apetytu piję białe wino, na niskie ciśnienie piję czerwone wino, na wysokie piję koniak, a kiedy jestem zaziębiona, sięgam po śliwowicę. A kiedy babcia pije wodę, no takiej choroby jeszcze nie miałam. Recepty na długowieczność są różnorodne, tak jak słyszeliśmy w tej prezentacji. Doskonałą receptę ma pan Antoni Huczyński, który ma 93 lata i sprawdzony sposób na długowieczność i zdrową starość. Tych przykładów można by mnożyć więcej. W tej chwili w mojej wizji, takiej wizji psychologa, jest to, żeby jak najwięcej starych <laughs> staruszek, powiedzmy, i staruszków to byli emeryci szczęśliwi, tacy, którzy potrafią organizować sobie czas, mają jeszcze ciągle wizję przyszłości, potrafią dostarczać paliwa dla swojego umysłu poprzez realizowanie różnych pasji i zainteresowań, a przede wszystkim poprzez przyjazne kontakty z ludźmi. Priorytetowe znaczenie dla procesu starzenia się mają relacje z ludźmi.
Kontakt z osobami bliskimi, z przyjaciółmi, z otoczeniem, które jest dla nas ważne, no, powoduje, że mamy siły, <laughs> energię do działania i radość życia.
I to wszystko widzieliśmy między innymi w naszym filmie Aktywny Senior i temu ta akcja cała służy. A teraz chciałbym, żeby jeszcze pani nawiązała do jednego zdania, mianowicie dlaczego przestajemy się bawić, bo to też było zaakcentowane na początku pani wypowiedzi.
No, psychologia twierdzi, że w każdym człowieku pozostaje dziecko do końca życia, tylko jest tłumione przez te wszystkie doświadczenia życiowe, które stanowią swego rodzaju bagaż i niektórych ten bagaż przygniata. Inni potrafią mimo to znaleźć radość i na przykład przy współpracy czy poprzez bliskie kontakty z młodymi ludźmi, no i poprzez szukanie tego, co przynosi życie, poprzez uczenie się. Człowiek, który się uczy, nigdy się nie zestarzeje.
Panie ministrze, tutaj słyszeliśmy, jak pan bardzo ładnie powiedział o tych wszystkich akcjach z punktu widzenia rządu, z punktu widzenia ministerstwa, ale chciałbym, żeby pan powiedział, jak to wszystko wygląda w LZS-a, bo przecież pan ma bardzo dużą wiedzę na ten temat, bo jest pan prezesem Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe, dlatego też tutaj jest się czym chwalić.
To prawda, to jest organizacja, która od wielu, wielu lat animuje kulturę fizyczną w różnych już obszarach. To już nie tylko obszary wiejskie, ale i okolice dużych miast, miasteczka. Wszędzie tam, gdzie są ludzie, którzy tworzą dobrą atmosferę dla kultury fizycznej, dla aktywności, dla stylu życia. LZS-y odgrywają bardzo ważną rolę nie tylko jako kluby sportowe, ale jako centrum aktywności społecznej. I to jest niezwykle ważne, żeby w tej aktywności społecznej dostrzec również seniora, dostrzec osobę starszą, która przechodząc na emeryturę, kończąc swoją aktywność zawodową, chce być aktywna społecznie. I żeby ta aktywność była jak najdłuższa, musi być zdrowe starzenie się. Zdrowe starzenie nie rozpoczyna się w wieku 60 czy 70 lat. Ono rozpoczyna się w wieku kilkunastu lat, bo wtedy nabywamy nawyków, tych żywieniowych, sportowych. Mamy do czynienia z różnymi stylami życia. Warto promować i to robią bardzo skutecznie właśnie na poziomie lokalnym ambasadorzy, jakimi są te organizacje zajmujące się promocją zdrowego starzenia. Cieszę się, że tą promocją zajmuje się również kluby ludowych zespołów sportowych. Ludzie, którzy mają dobrą wiedzę o tym, jak uprawiać sport i żeby sport tak naprawdę był dla wszystkich. Sport ten wyczynowy jest bardzo ważny, bo on daje prestiż, on daje nam radość zwycięstwa, którą możemy obserwować. Ale sport dla wszystkich może dać radość zwycięstwa w postaci zdrowego, dobrego starzenia się.
Podczas konferencji wręczono certyfikaty uczestnikom szkolenia Lepsza jesień życia na sportowo.
Panie Ryszardzie, serdecznie gratuluję. Proszę przyjąć ten List gratulacyjny, ale też zaświadczenie i dające chyba wiele wsparcia, to pana zaangażowanie dla nas i dla organizacji sportu dla osób starszych.
Dziękuję bardzo i cieszę się, że jeszcze się mogę przydać.
Wszystkiego dobrego. Serdeczne gratulacje, proszę przyjąć certyfikat z najlepszymi życzeniami.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Dziękuję, panie dyrektorze.
Pan Włodzimierzu, mogę wręczyć ten certyfikat. Pani Anna Łakomy, czyli też tak rodzinnie, to tym bardziej się cieszę, że mogę przekazać certyfikat z najlepszymi gratulacjami. Pani Alois, serdeczne gratulacje, proszę przyjąć certyfikat Lepsza jesień życia na sportowo. Pani Janino, serdeczne gratuluję, proszę przyjąć wyrazy uznania i podziękowania wraz z certyfikatem. Pani Emilio, serdecznie gratuluję. Też rozumiem, że w takim gronie małżeńskim to pięknie, że rodzinnie możemy o polityce senioralnej, o zdrowym starzeniu się, o aktywności fizycznej. Proszę przyjąć certyfikat z gratulacjami. Uznanie, serdeczne gratulacje, proszę przyjąć ten wyraz uznania i certyfikat. Bardzo Pani Zofio, serdeczne gratulacje, proszę przyjąć certyfikat z ukłonami. Pani Bożeno, bardzo dziękuję za zaangażowanie w tą promocję aktywności i zdrowego starzenia się. Wszystkiego dobrego. Ode mnie ten certyfikat. Panie Andrzeju, bardzo miło wręczyć certyfikat potwierdzający wielką aktywność. Już Panie Adamie, serdeczne gratulacje. Proszę przyjąć wyraz uznania i certyfikat. Bardzo dobrze. No to tym milej dla pana Mirosława wręczyć ten certyfikat z serdecznymi gratulacjami. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.
Przed chwilą wręczone certyfikaty tym ludziom starszym, którzy mają namawiać innych własnym przykładem, własnymi umiejętnościami i wiedzą, że warto, w ten sposób dłużej będziesz mógł sobie sam zawiązać sznurowadło, się schylić, podnieść coś, czy wreszcie czuć lepszy komfort życia właśnie z tego powodu, rzadziej oglądając lekarza, rzadziej trafiając do bardzo długiej kolejki do specjalisty i tym samym spojrzenie na świat będzie po prostu nieco bardziej pogodne i tego sobie wszyscy w tej ogromnej masie ludzi starzejących się życzymy. A że jeszcze na dodatek nasze panie tutaj były w większości, to tym bardziej cieszy, bo żyją o te 10 lat dłużej od mężczyzn, więc tym bardziej im się to należy.
Złotą odznakę honorową Krajowego Zrzeszenia LZS i medal okolicznościowy otrzymał redaktor Adam Gocel.
Z wielką wdzięcznością za te dokonania.
I myślę, że spotkamy się w dobrym roku, bo takiego sukcesu jak ostatnio w polskiej piłce, w ostatnich wydarzeń, to pana zasługa. Proszę przyjąć medal jubileuszowy 30-lecia, który będzie też stanowił pamiątkę.
Przez wiele lat prezentował na antenie Telewizji Polskiej program Piłkarska Kadra Czeka, pokazujący sztandarową akcję Ludowych Zespołów Sportowych.
I ten ryngraf. Serdeczne gratulacje i jesteśmy w imieniu Polskiego Polskiej Aktywności wdzięczni.
W tym roku minęło 30 lat od pierwszej edycji tego konkursu. Panie Adamie, gratuluję tego wyróżnienia. Przez lata pan był twarzą polskiej piłki nożnej, przez lata wychowywał pan młode pokolenia piłkarzy. Chciałbym, żeby pan nawiązał do tego chlubnego okresu i powiedział o tych początkach.
Bardzo się cieszę, że rozmawiam z wami znów po latach. Natomiast ja byłem twarzą, ale kto inny pracował. Ja byłem w studio, a kto inny w terenie robił wielką akcję, która dotąd trwa, rozwija się, poszerzyła się o piłkarki, które zaczęły się interesować piłką nożną. Jest mi z tego powodu bardzo miło. Pozdrawiam tych, którzy w terenie, nauczyciele, trenerzy LZS-ów, trenerzy piłkarscy, odwalali za nas ciężką pracę po to, żeby w studio móc wyjść i powiedzieć ładnie, jak przebiega akcja i pokazać najciekawsze dzieci. My popularyzowaliśmy sport, popularyzowaliśmy sport. Nie dążyliśmy za wszelką cenę do tego, żeby rodziły się gwiazdy. Chodziło o to, żeby dzieciaki zamiast się obijać po wsiach i miasteczkach, miały co robić. I to był moim zdaniem najważniejszy sukces tej akcji. A to, że przy okazji byli reprezentanci Polski jak Mosór, Brzęczek i inni, to wspaniale, to nam tylko pomagało. Cieszę się, że jeszcze ktokolwiek pamięta o tej akcji, a następcom życzę odporności i zdrowia po to, żeby upowszechniali sport w narodzie polskim.
Tradycyjnie podczas konferencji szkoleniowych Zrzeszenia odbywają się ciekawe zajęcia warsztatowe. Wybraliśmy dla Państwa zajęcia prowadzone przez Annę Leś i Ewę Niedzielską.
Bardzo istotna jest nasza pozycja ciała.
Pierwsza z pań propagowała Nordic Walking, prezentując i ucząc słuchaczy, jak skutecznie maszerować z kijami.
Tak normalnie, jakbyście chodzili, prawda? Jakie ma plusy? Po pierwsze, mamy kije. My mówimy dwie dodatkowe nogi, dwa dodatkowe punkty podporu. Dla osób starszych jest to o tyle istotne, znaczy nie tylko dla osób starszych, że wymusza prawidłową pozycję kręgosłupa, ale też właśnie to są te dwie dodatkowe nogi, które mogą pomóc utrzymać równowagę. Wyprostowane plecy, brzuch napięty, pośladki napięte. Oddychamy jeszcze w międzyczasie, że jak się napniemy cali, to jeszcze oddychamy, tak? Przypomni nam się, to oddychamy. Ręce luźno opuszczone, plecy wyprostowane, brzuch wciągnięty i maszerujemy. Patrzymy przed siebie.
I jak, dobrze? Poszło? No, nie ukrywam, że po ciśnieniu mi pani podniosła, jak powiedziałam.
Pani Ewa Niedzielska skupiła się na gimnastyce środka.
Sprawność funkcjonalna to jest taka sprawność, która pozwala takiemu zwykłemu człowiekowi funkcjonować w życiu codziennym bez kontuzji. Czyli trening funkcjonalny to jest taki prewencyjny trening, który ma doprowadzić do optymalnej sprawności fizycznej bez kontuzji. Czyli wdech i na wydechu winda podjeżdża. Trudne jest to. Trudno jest poczuć mięśnie, tak świadomie napiąć. Spróbujcie dotknąć kolcami biodrowymi do pępka. Dociągam kolce biodrowe do pępka. Na wydechu można iść troszkę do środka. Ale opuszczam, opuszczam. Czy czujemy mięśnie brzucha przy tym ćwiczeniu, czy słabo? Ta noga, ta ręka do wyprostu. I w dół powoli.
Stasiu, wyżej prawa rączka, wyżej, wyżej.
Powoli, w dół.
Dobrze ci, elegancko.
W dół, wracamy. Mniej więcej mówi się, że 8 powtórzeń, ale tu ważniejsza jest jakość ćwiczenia. Czyli jeśli ktoś zrobi 4 razy, a zrobi dobrze i widzimy, że za piątym, szóstym to już nie idzie, to odpuszczamy.
Korzystając z okazji, uczestnicy konferencji zwiedzili mieszczące się w siedzibie PKOL Muzeum Sportu i Turystyki.
Memoriał Janusza Kwiatkowskiego. Tak?
Tu jest taka z Torino, zimowych igrzysk w Turynie.
No piękna.
Taki egzemplarz mamy u siebie w Zachodniopomorskim, w małej wiosce, gdzie facet znalazł się w tej grupie niosącej to i oni w formie takiej nie oddał, ale to też za przyzwoleniem organizatora pamiątki.
O. I nie oddał. W formie pamiątki.
I na różnych imprezach ją pokazujemy, robi furorę.
Aha.
No i nasza ciekawostka z muzeum, każdy chętnie, bo nic nie można dotykać, ale tutaj mamy oponę z bolidu Formuły 1.
Mhm.
Proponuję zobaczyć, bo podnieść do góry, bo to też atrakcja.
O. Ale leciutka.
No właśnie.
Wcale nie jest taka Bridgestone.
Bo w telewizji bardzo, bardzo szybko.
No to jest 11 sekund czy 10 sekund zmiana. Złotych raz, dwa, trzy, 4, 7. 7 złotych. Ale w Atlancie miałeś też 7 złotych.
Sportowcy wiejscy na start!